Już niedługo spotkamy się ponownie. Spotkamy się w nowym miejscu, z nowymi przygodami. Imprezę czas zacząć. Hej, witam was w nowym odcinku z nowej serii na kanale. Ostatnio nic się nie pojawiało na kanale, ale jest nowa seria zapowiadana na moim Instagramie. Tutaj macie moją nazwę na Instagramie. Bardzo serdecznie was zapraszam, bo no kilka dni wcześniej dowiedzieliście się o tym, że no były podpowiedzi do tej serii. No w sumie cała ta czołówka, co była wcześniej, to było to samo na Instastory, ale z napisami, wiadomo. Ogólnie to zamysł na serię jest taki, że będziemy robić taką serię letnią, w której nie będzie zbyt dużego, wiadomo, że nie będę miał ustalonego jakiegoś progu, tylko żeby po prostu było ciekawie. I nie, taka seria dla fanu, bez żadnego jakiegoś konkretnego celu. Taki jest mój plan. Włosy są z modów. W opisie macie link do tych włosów. Do tych włosów również dam wam linka w opisie. Dom się prezentuje tak. Na wejściu mamy szafę, mamy kanapę i mamy takie małe lusterko z jakimiś różnymi przyrządami. Mamy łazienkę. W łazience łazienka jest w miarę mała, ale jest taka nowoczesna. Mamy pralki, mamy pranie do zrobienia. Ale to się zrobi niedługo. Tutaj mamy kuchnię, taką z wyspą. Taka kuchnia jest. Teraz tutaj widzicie taki salon z niebieskimi akcentami. I tak, tu mamy jakieś różne rzeczy na półce. Ta sypialnia, w której zaczynam odcinek, tak ona wygląda, też jest z niebieskimi akcentami. Bo mnie się kojarzą te wszystkie takie domy nad wodą z jakimiś takimi niebieskimi akcentami, dlatego tutaj mamy na przykład niebieski paras, mamy niebieski kosz na balony z wodą, mamy kanapę z niebieskimi korami, materiałem, mamy też taką świeczkę tutaj i sztalugę niebieską z widokiem na Sulani. Może zaczniemy nową serię od jakiegoś poznania się z ludźmi tutaj. Olga jeszcze nikogo nie zna, ale ona ma te... O, pokażę wam jej osobowość. Tak ona wygląda. Ona ma 0 dni do emeryta, młoda dorosła. Ile jej dni brakuje? Nie wiadomo. Tak, co tutaj jest? Jest ona kulturalna, kreatywna, niezrównoważona, wspaniała gawędziara, niezwykle przyjazna, mistrzyni świeżości, myślicielka i esencja smaku. Tak, to są jej wszyściusieńkie cechy. Teraz niech ona sobie popoznaje jakichś ludzi. O, tutaj jest jakaś pani, pan? Aha, <laughs> okej. Zapomniałem o jednej rzeczy. O Boże. Bo jak wam nagrywałem wstawkę, to miałem wyłączone headliny, dlatego ja może nie widziałem, ile ona ma dni do staruchy. I tu jest jakaś Natalia Piętek. Poznaj ją. Zrób z nią kurtuazyjne powitanie.
Co ty masz tu? Maluj mural. Tutaj urządź bitwę na balony z wodą. O, to ci już zaznaczyłem. Co tu masz? Kup basen. Nie, przecież tu masz morze. Oni przyszli chyba z powitaniem. Mam wrażenie. No cóż, to nie będzie z powitaniem. Widzicie, już ma z nią w miarę dobrą tą relację. Aż się zdążę tylko przywitać, więc to jest bardzo fajne, ponieważ planuję tu poznawać dużo ludzi, ty, ale fajne miejsce, ja tego nie widziałem nigdy wcześniej. Ale super miejsce. Tutaj jest jakaś Oliana, no to się poznaj też z panią Olianą. Taka umieśniona ta pani. Kogo tam jeszcze masz? Już będziesz miała z trzech znajomych. Też się z nią poznaj. Kogo to jeszcze masz? Jakaś kolejna młoda dorosła, to też się z nią poznaj. Kurczę, może powinienem dać jakąś taką aspirację bardziej w stronę jakby robienia rzeczy z ludźmi. Chyba jednak lepsza będzie przyjaciółka świata. Dobrze, no to teraz, kurczę, ci się nie liczą ci ludzie, bo to robiłaś jakby poza tym, no to czekaj, ty pani nie znasz, to ci się zaliczy akurat. To już się poznałaś z jedną pani. O, tu idzie jakaś pani. To też się z nią poznaj. No idź do tej pani. <laughs> Czemu ty chcesz z niej iść? Same panie tu chodzą prawie. Okej, nie komentuję tego. <laughs> Zostawię to bez komentarza.
Fina Ifl M.
Czemu ty robisz same te podłe interakcje? Olga. Ty też masz jakieś dobre cechy. Czemu ty robisz te złośliwe rzeczy? Ojej. Weź przeproś panią, a nie kurde. Obrażasz ją. Tutaj jest jakiś pan. To też się mu przedstaw. Przedstawiłaś mu się? Nie. Tak średnio mu się przedstawiłaś. No Olga, przedstaw mu się. To nic trudnego. O, proszę bardzo.
Sulji Sulte. Nisa Faba.
Jest szczęśliwa.
Quaff.
O, nowy przyjaciel. Aha, bo z nim ma lepszą relację. To może to nie z wszystkimi tak idzie, że te relacje są takie fiu fiu od razu. Ej, ale tu są fajne miejsca. To jest jakaś, co to jest? To jest jakiś pusty dom? Tak? Czy co to jest? Czy to jest jakiś bar? To wygląda jak jakiś pusty dom, ale ja tego domu nie kojarzę z mapy. To jest to. Aha. Hoapali. Hoapili. Hoapili. Hoapić. <laughs> Ach, taki żarcik. <laughs> Jest już w sumie godzina 18, więc może jutro się wybierzemy na jakąś imprezkę, bo tu jest chyba jakiś bar. Czekaj, czy jest tu gdzieś jakiś bar? Może dzisiaj się wybierzemy, w sumie imprezę trzeba zacząć, więc może impreza będzie dzisiaj. Tu jest jakiś fancy bar, jest piaskowy bar, a jest tylko jeden bar, bo to jest plaża. To jest też jako plaża, a tu jest tylko jeden bar. No to może się przejdziemy do tego baru. Akurat. W ogóle ona ma nazwę tu Małysz Summer, bo ja ją tak zapisałem, więc... Ale to jest normalnie Olga Małysz w nazwie.
O, widzicie, Olga Małysz. Olga, Olga, dobra. To wiesz co, Olga, to ty się idź do domu ogarnij, bo ty jesteś głodna w miarę. To ty idź do domu i coś ugotuj. Cicho. Telefon, muszę wyciszyć telefon, kurde, jak ze starych czasów, kurde, mam odciszony telefon. I teraz w sumie mam nowy telefon od czasu. Aha, jeszcze miałam wam powiedzieć jedną rzecz. Odnośnie Uniwerku. Uniwerek jest teraz serią wstrzymaną na okres wakacji. I <laughs> Uniwerek kiedyś wróci. Wróci po wakacjach. Tak, tylko że jest ten problem, że no, że ja zacząłem nagrywać... Bo ja zacząłem nagrywać odcinek do Uniwerku nowy w lutym, na feriach. I ja dalej, ja jestem gdzieś w połowie tamtego nagrania i ja od tamtego czasu nic dalej nie zrobiłem z nagraniem. I od tego czasu minęło już prawie pół roku. A ja się nie brałem za tamte nagranie nic, a nic. Chociaż je chyba wrzuciłem do programu do montażu i zacząłem je edytować, ale się zepsuło. Tak, coś mi się kojarzy. Coś mi tam nie działało i dlatego ja zrezygnowałem z montażu. Ty tu masz 10. poziom gotowania. To akurat będziesz gotować jakieś fancy rzeczy. To co ty byś sobie zjadł? Placek z jagodami. O, to ja bym zjadł nawet. <laughs> To są gotuj placek z jagodami. Lecisz, Olga, lecisz. O 20 planuję iść z nią na imprezę. Jaką pracę? Jaką pracę? Wakacje! Chill! Dziś tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę tylko bawić się i pić. Czemu ty nie gotujesz tego dalej? Czemu ty przestajesz robić te czynności w połowie? Czemu ty wylałaś? <laughs> Czemu ty wylałaś tą deskę? Okej, nie ogarniam trochę. Jakie ciasto, oprócz ciasta na pizzę się tak zachowuje? Chyba ciasto na placek z jagodami się tak nie zachowuje, z tego co mam wrażenie. Olga. Tu się coś ewidentnie zaczyna psuć.
Oh, Illinois.
Kurde, nowa seria. Simsy są na jakichś grubych lagach. Zmień sobie strój na oczywiście ten. Patrzcie, patrzcie na tą gwiazdę, patrzcie, patrzcie, jaka gwiazda. Tutaj, o, jest sobie. <laughs> Dobra, idź sobie, odśwież makijaż, że tak powiem. Odśwież się i lecisz na imprezę. To męski wieczór. <laughs> Ależ trafiłaś, Olga. Świetnie, dobra. Ale bar, normalnie szaleństwo. Tu jest jakiś fancy bar. Dobra, jest tu jakiś jeden pan, którego już znamy, więc no. I jest tu również jakaś pani, więc też ją możemy poznać. Kurtuazyjne powitanie. I jest pani barman. Pani miksolog. I przyjazne i kurtuazyjne powitanie z nią znów. Popraw jej humor, bo ma zły. Jego też możesz poznać już. Aha, jego już poznałaś, że tak powiem. To rozmawiaj z nim o marzeniach. Pani miksolog, bo ja bym chciał tego drina. To sobie sama zrób drinka. Ćwiczyłaś już to trochę chyba. Ty, pani, się zepsułaś. Pani mi się zepsuła.
Ona mi nawet z shiftem nie działa, ta pani. Boże, mi tu żadna osoba nie działa z tym shiftem chociażby. Co tu się... O, działa, działa, działa. Dobra. Ty, to nie działa w ogóle. Pani się zepsuła, zepsuta pani. Pierwszy odcinek już się coś zepsuło. Zepsuta lodówka, zepsuta choinka i zepsuta ta <laughs> pani. Nie no, się pani zepsułaś. A pan się działa? Pan to w ogóle już nie działa. Czy to jest... Nie, to też to jest pani. O, piąty poziom miksologii już masz, ty to w sumie jesteś dobra z tej miksologii w takim razie. Ciemno w tym barze strasznie, można tu, nie wiem, zapalić coś, światło, cokolwiek. Boże, ale ty przygotowywujesz chyba 2 godziny tego odcinka. I tu już nie ma tych ludzi, o nie. Kurde, jakaś taka dydnięta ta impreza. Wszyscy poszli, to nie ma sensu. Słaba ta impreza, ty jesteś jeszcze zmęczona. Nie, dobra, idź do domu. I ty jesteś taka turbo mocno zmęczona. To wiesz ty co, to weź ty idź po prostu się zmień strój w piżamę. Dobra, to tu się zmienisz strój w piżamę. I czekaj, gdzie ty masz piżamę? A to jest piżama? Aha, te warkocze też są z modów. Ale <laughs> nie powiem wam, skąd one są, bo totalnie nie pamiętam. One są z modów. Nie pamiętam, dawno to moje pobierałem i totalnie nie wiem, skąd one są. Nie możesz się odświeżyć, aha, czyli ty musisz iść spać, żeby się móc odświeżyć, czyli nie możesz umyć twarzy z makijażu. Będziesz spała w makijażu, brawo Simsy. Powiedzmy, że ten makijaż zmyła, okej? Ja wiem, że to jest seria wakacyjna, ale już śpisz do 10. To wstań i sobie może zmień strój na jakiś... Nie wiem, o, na ten sobie strój. Nawet nie kojarzę tego stroju, tak szczerze. Dobra. I dobra, i weź się odśwież, że tak powiem. Dobra, może najpierw powinna się odświeżyć, a później przebrać. Ale coś powaliłem w ciągu. Przyczynowo-skutkowym. Uuu, ale ty masz fajną kokardkę, ja chyba nawet jej wcześniej nie widziałem. Dobra. Tutaj masz taką spódniczkę fancy. Uuu. Dobra. I sobie ugotujesz coś na śniadanie. Co tu możemy ciekawego zjeść na to śniadanie? Czemu zawstydzona? Coś się dzieje? Ciasto ryżowe. Danie to tak zwane... Kurczę, tak muszę zrób sałatkę ogrodową, tak z rana. Co się stało? Czuję się zaniedbana. Nieatrakcyjne aparycji. Co to jest aparycja? <laughs> Kurczę, kojarzę słowa, ale nie kojarzę znaczenia. Wygląd zewnętrzny człowieka. Ty się sobie nie podobasz, ojejciu. O Boże, ale to po prostu się popisujesz teraz. O Boże, ale to po prostu się popisujesz teraz.
A <laughs> jej się emocje zmieniają po prostu z każdym podrzuceniem tej miski. Dosłownie. <laughs> Zabawne to jest trochę, że jej się te emocje tak zmieniają. Dobra, i załaduj zmywarkę do naczyń. Nie no, załaduj zmywarkę do naczyń, nie sprzątaj. W sensie będziesz sprzątać, ale przez zmywarkę. Tak. I ja bym na twoim miejscu jeszcze przeszukał kieszeni i zrobił pranie. I później weźmiesz prysznic. 23. I tutaj zrób pranie, włóż do pralki i ubierz ubrania. Czy ty bierzesz prysznic w makijażu? Serio? Jezus Maria, ty się w makijażu naprawdę myjesz, Olga. Naprawdę. Uuu, ale sobie grzywkę zrobiłaś. Zaszalałaś. <laughs> Chociaż nie wiem, skąd sobie zrobiłaś tą grzywkę, jak masz w tamtych włosach takie turbo proste, bez grzywki. Ale to są Sims. O właśnie, wyładuj i przenieś włóż do suszarki. Właśnie na to czekałem. Wysusz ubrania. I dobra, i sobie wysusz te ubrania. I czy ktoś tu chodzi w tej okolicy? Tu mi się bardzo podoba ten taki fragment, gdzie są te takie kwiaty fioletowo-białe. To mi się bardzo podoba. Może namaluj sobie jakiś obraz, bo masz mało zabawy, pejzaż. I dzisiejszy odcinek jest takim odcinkiem, wiadomo, takim troszeczkę bardziej zapoznawczym jednak, więc się za dużo tutaj nie działo. No teraz to Olga miała taki, wiecie, mały, teraz taki chill day, <laughs> bo robiła pranie na przykład tylko. I no, wstała w sumie o 11, zrobiła śniadanie, coś tam, pranie. No, dobra. Ja czekam, aż to się pranie skończy, bo te suszarki się lubią strasznie lagować. I to dosłownie one się lubią tak lagować, że na grubo, bo one na przykład się wysuszy w nich ubrania, a one nie są wysuszone. Okej. Jest. Wyładuj i odłóż pranie. To ty sobie maluj. Uuu, ten pejzaż, jaki ładny ten obraz. Takie granitowe kaskady. Dobra, odłożyłaś to pranie? Odłożyłaś. To może też pojedziesz dzisiaj na imprezę, tylko gdzieś tak indziej na imprezę. Zaszalejesz, pojedziesz gdzieś, aha, ale może byś się ogarnęła jakoś na tą imprezę. Co jest najbliżej Sulani? Bridgester i Del Sol Valley. W Bridgesterze może być dużo młodych osób, gdzie ona może poznać dużo ludzi w swoim wieku, więc może pojedziemy jednak tutaj. Poznaj pana Akito, poznaj też panią Jukę. Kurtuazyjne powitanie zrób z panią Juką. Tutaj masz, o, Lili Przyjemniak. Co tu masz? Zdobądź następny poziom charyzmy. Ty tego potrzebujesz chyba do tego, do aspiracji. Więc akurat to zrobimy. Miej trzech przyjaciół. Dobra, poznałaś się z tą panią, a z Lili się już poznałaś, czy jeszcze nie? Z Lili się dopiero poznajesz. Dobra, i tu masz też jakąś panią młodą dorosłą, to też ją sobie poznaj. I panią Magdę Gessler też możesz <laughs> poznać. Ty serio, kurde, Magda Gessler.
Dobra. Czekaj, tu jest ta też przyszła jakaś Serena. Dobra, poznałaś 9 na 10, to jak poznasz Magdę Gessler, to już będziesz miała dychę z nich. Dobra. Idź poznaj panią Magdę Gessler, będziesz miała ten, skończony etap aspiracji. Jest! Etap osiągnięty. I co teraz? Osiągnij czwarty poziom charyzmy. No to dobrze, że ci to zaklepałem. Poznaj kogoś nowego w trzech różnych lokacjach. To... O, to możesz... Jakaś pani idzie? Młoda dorosła, to ją poznaj. To chyba będzie jako pierwsza lokacja. <laughs> A fu. Ty, kurde. Czemu oni się tak śmiesznie generują, kurde, z tymi nazwiskami, kurde. Akito, jakieś Masami, kurde. Wszyscy się, kurde, z jakimiś takimi dziwnymi nazwiskami generują. O, Zofia Mazur, no. Kurde, jedyna, kurde, jakaś Polka. <laughs> To w sumie nie wygląda na Polkę. Oj. Chociaż w sumie... Nie, nie ma polskiej urody. Taka, powiedziałbym, inna uroda.
Maybe.
Indyjska trochę. Nie wiem czemu, ale indyjska mi się kojarzy taka uroda. Dobrze, Olga, to ty się już będziesz powoli zbierać w takim razie. Do domu, bo już jest późno. Imprezy domowej dzisiaj nie było, ale za to była impreza dzisiaj w barze, ale mam nadzieję, że nowa seria wam się podoba. Znowu mi tu ktoś włazi do tej wody. Ech. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i jako zaczęcie nowej serii będzie w miarę git. W następnym odcinku planuję zrobić imprezę w domu jakąś, bo już poznała tych 10 ludzi, to będzie mogła ich pozapraszać sobie tutaj na imprezę w domu. Mam nadzieję, że niedługo widzimy się w następnym i pamiętajcie, wszyscy jesteście czarujący. Pa, pa! I widzę Olga do śpiulkolato. <laughs> Do śpiulkolotu, Boże, kurde, bardziej boomerskiego nie było.